Pani mecenas, to w takim razie co w Pani pracy oznacza pełne skupienie na kliencie i jak to się przekłada na bezpieczeństwo jego biznesu?
Pełne skupienie na kliencie to przede wszystkim skupienie się na problemie, z którym przychodzi. Nowoczesny prawnik w dzisiejszych czasach to nie tylko osoba, która zna się na paragrafach, to osoba, która musi mieć gruntowną wiedzę o biznesie. Musi znać się zarówno na prawie, bankowości, na ekonomii, jak również nierzadko posiąść sztukę mediacji, rozmów, a także psychologii biznesu. To bezpieczeństwo, które prawnik stwarza, pozwala przełożyć to na bezpieczeństwo firmy, pracowników, rodzin klientów, którzy przychodzą do nas po pomoc prawną.
To po trosze odpowiedziała Pani na moje pytanie, co tak naprawdę dzisiaj musi mieć ten dobry prawnik oprócz znajomości prawa, bo sama znajomość prawa może czasem nie wystarcza w tej walce o przedsiębiorcę.
Żyjemy w takich czasach, gdzie rzeczywistość wymusza na nas ciągłe pogłębianie wiedzy, zdobywanie nowych umiejętności po to, aby odpowiedzieć na pytania, które z uwagi na rozwój chociażby technologii pojawiają się z dnia na dzień. Rolą prawnika jest bezpieczeństwo i zapewnienie takiego środowiska przedsiębiorcy, aby on mógł spokojnie skupić się na zarabianiu pieniędzy, na prowadzeniu swojej firmy, na zabezpieczeniu przyszłości swojej rodziny, swoich pracowników. Ja jako prawnik jestem od tego, żeby stworzyć mu bezpieczne warunki, które przyniosą efekty w postaci planu na przyszłość i tego bezpieczeństwa. Pojawia się tu słowo bezpieczeństwo wielokrotnie odmieniane przez wiele przypadków, ale o to dzisiaj chodzi, żebyśmy mieli bezpieczne warunki do tworzenia, do rozwoju, do budowania przyszłości.
Ten rynek restrukturyzacji, rynek usług prawnych wydaje się być nasycony. Jak wybrać dobrego prawnika?
Tak jak każda inna branża, także branża prawnicza jest narażona na potencjalne zainteresowanie ludzi, którzy nie zawsze świadczą wysokiej jakości usługi. Myślę, że wybierając osobę, która ma poprowadzić danego przedsiębiorcę przez meandry prawa, należy sprawdzić jego portfolio, czyli jakie ma doświadczenie, jakie ma wykształcenie, w czym się specjalizuje. Myślę, że tak jak w każdym biznesie musimy sprawdzić, z kim mamy do czynienia i zadbać o to, żeby pomagali nam ludzie, którzy wiedzą, co robią i są odpowiednimi ludźmi na odpowiednim miejscu.